I drunk whiskey and Bacardi. Anybody. I sold dope to anybody. Afro Man. Where is Kuleczka? What you got? Kuleczka? Nie ma go na schodach. Gdzie ten Kuleczka się podziewa? Maluszku. Maluszku. Kuleczka. Ale ładna pogoda. O, biegnie ktoś za mną. Chodź, bo samochód jedzie. Maluszku. Maluszku. Maluszek przyszedł. Gdzie był? Schowany. Schowany był. Schowany był Kuleczka. <laughs> Maluszku, schowany byłeś? Patrzcie, Kuleczka nawet nie myśli, żeby podrapać. Kuleczka szanuje w stu procentach. <laughs> Malutki brudasek, patrzcie. Patrzcie, tylko go dotknąłem. Od razu mam kłębek jego sierści w ręce. And I love you, baby, Palmdale. Co ci się dzieje, maluszku? Co tak się... Co tak się tutaj brudzisz? Czyścioszku, co tak się... Patrz, jak się listkiem bawi. Patrzcie. <laughs> Kuleczka. Malutki Kuleczka. Mam jego chrupeczki ulubione chyba. Playing in, in F. Ma Kuleczka? Chrupki? Ej! Masz te chrupki, patrz. Kuleczka? Chrupeczki mam dla ciebie, patrz. Patrz, Leniuszku, patrz, <laughs> nawet nie widzi. To było śmieszne. Chyba nie jest głodny. Patrzcie. Ej, Kuleczka. Patrzcie. Kuleczka. Ej. Patrzcie, poczuł, poczuł zapach. <laughs> Maluszku. Patrz, chrupki tu są. <laughs> Zauważył. W końcu zauważył maluszek. No. I damy mu jeszcze jednego, trzeciego. I Kuleczka już nie dostanie więcej, co? Maluszku, ale mnie pośliniłeś. Pośliniłeś mnie. Pośliniłeś mnie, maluszku. <laughs> Mam jeszcze jednego, to mu dam. Jeszcze jednego malutkiego chrupeczka. Gdzieś tu powinien być, co? Myślałem, że są cztery. Co, Kuleczka? Jaką maminkę, kochany. Dobra, jadę do domu, jest gorąco jak cholera. Kuleczka jakoś przeżyje beze mnie. Kochany.